Witam Was, kochani, na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co on, ona zamierza w stosunku do Ciebie. Zakładam swoje czarodziejskie okulary obiektywizmu. Mało brakowało dzisiaj, by było czytanie subiektywne, ponieważ nie mogłam znaleźć okularów. No ale są. Są. Postaramy się, żeby było obiektywnie. <laughs> Dobrze. Co on, ona zamierza w stosunku do Ciebie? Jakie są zamiary pod kątem emocjonalnym, pod kątem fizyczności, intelektualne, duchowe bądź materialne? Pomyślcie o osobie, która Was nurtuje w tej chwili. Ja oczyszczam karty. Jedne, drugie. To są karty, które na koniec, z których wybiorę trzy. Będziecie mogli wybrać jedną, dwie bądź trzy, która do Was najbardziej przemawia. A teraz chciałam bardzo podziękować Wam za Waszą obecność, za lajkowanie, za wspieranie, za subskrybowanie kanału. A osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały, zapraszam do zasubskrybowania teraz. Teraz, ponieważ dla osób, które teraz zasubskrybowały, wyciągnę dziękczynne przesłanie. Przesłanie dziękczynne od aniołów związanych z kryształami, z minerałami, czyli z ziemią. Mołdawit. Niekonwencjonalność. Twoje unikalne cechy są ważną częścią Twojego celu życiowego. W porządku jest czuć się inaczej niż reszta. Piękne. Nie musimy być tacy jak reszta. Nie musisz być taki jak inni. Każdy z nas jest inny i ma do tego prawo i właściwie <laughs> po to tu jest, żeby być niekonwencjonalnym. W porządku jest czuć się inaczej niż reszta. Ślę Wam tą energię w podziękowaniu za subskrypcję. A teraz zapraszam. Przekładamy karty i zobaczmy, jakie są zamiary tej osoby w stosunku do Ciebie. Jaka jest energia ogólna?
Energia ogólna. I co ta osoba zamierza w stosunku do Ciebie w kwestiach emocjonalnych, w kwestiach fizyczności, w kwestiach intelektualnych, duchowych i w kwestiach materialnych. No i jaka jest rada dla Ciebie? Zobaczmy. Energia ogólna zamiarów tej osoby w stosunku do Ciebie. Och, chyba wszystkie karty są odwrócone. Tak myślę. Zaraz poodwracamy. Energia ogólna to as mieczy i król pentakli. Nowy początek związany z dojrzałością. Z dojrzałością, z poczuciem bezpieczeństwa. Nowy początek, nowe plany. Więc ta osoba planuje i widzi w tobie dla siebie również nowy początek i szansę na poczucie bezpieczeństwa pod względem materialnym, pod względem ogólnie ziemskim i wyczuwa w tobie taką zmianę, która przyniesie tej osobie kwestię takiego właśnie osiąścia na spokojnych wodach. I to również niesie ze sobą w stosunku do ciebie, czyli takie ma zamiary w stosunku do ciebie, ogólnie rzecz biorąc, że ma plan taki, żeby stworzyć z tobą jakieś wspólne poczucie bezpieczeństwa. Zobaczmy, <clears throat> jakie ma zamiary w kwestiach emocjonalnych. Ach, to podwracam od razu, żebyśmy tutaj mieli porządek, bo cała talia była odwrócona. Dobrze. No więc w kwestiach emocjonalnych zamierza ta osoba jeszcze ci się poprzyglądać. Jeszcze planuje tak nie w pełni angażować się emocjonalnie, raczej ponieważ widzi w tobie jakieś takie dobre fundamenty i planuje z tobą dużo, w związku z czym planuje również to, żeby się troszeczkę jeszcze pozastanawiać, żeby osiąść w tym, co do ciebie czuje i w tym, co tak naprawdę zamierza w stosunku do ciebie. Jednym słowem, nie na hura. Dalej mamy, jakie ma zamiary od strony fizycznej, fizyczności. No proszę, takie emocjonalne, głębokie, empatyczne, delikatne podejście.
Zamierza być w stosunku do ciebie naprawdę taką głębią wszystkiego, co ludzkie, wszystkiego, co dobre energetycznie, co piękne energetycznie i co ciepłe. Także ciepłe energie, bez pośpiechu i bez nacisków. Co zamierza w stosunku do ciebie od strony intelektualnej? No proszę. Od strony intelektualnej widzimy tutaj kartę siedmiu pentakli, czyli spokojny wzrost, oczekiwanie na dojrzewające owoce tego, co się zasiało, ogrzewanie energią, być może energia reiki, tak? <laughs> Czyli ogrzewanie swoim ciepełkiem tego, co się zasiało, to, co ma się wykluć z tego i ta osoba zamierza pielęgnować to, co jakby między wami zakiełkowało. Więc to wygląda na bardzo ciekawą energię. I co zamierza duchowo? Królowa buław. Królowa buław, czyli energia działania. Być może duchowo ta osoba zamierza po prostu zaznajomić cię ze swoimi przekonaniami, ze swoimi energetycznymi tematami, ze swoją wizją duchowości, po to, żebyście mieli jakieś wspólne tematy, czy wspólne działania, czy wspólny rozwój duchowy. Więc to jest właśnie plan tej osoby w stosunku do ciebie od strony duchowości. No i jaka jest kwestia planów od strony materialnej? Od strony materialnej z kolei ta osoba, to jest karta trzech buław, planuje wprowadzenie w życie tego, co wcześniej było zaplanowane, co wcześniej było na etapie takich marzeń, wizji. Teraz ta osoba być może przy tobie widzi szansę na zrealizowanie swoich planów i na właśnie ten bezpieczny zakątek, tak? Bezpieczne lądowanie, ale w sensie takim bardzo pozytywnym, ponieważ ta osoba planuje działać w tym kierunku, tak? Planuje działać i rozwijać to, co wcześniej sobie wymarzyła, wymyśliła. Więc takie ma zamiary w stosunku do ciebie, żeby realizować siebie przy tobie. No i jaka jest rada dla ciebie?
O, dwie buławy, widzicie. Dwie buławy, bo następstwem dwóch buław są trzy buławy, więc dla Ciebie rada jest taka, zacznij w to wchodzić swoimi marzeniami, zacznij planować, zacznij działać i widzieć to, co możecie razem właśnie stworzyć. No, piękna energia. A zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. Ha! Do góry uszy to i pupka ruszy. No w oryginale to ta pupka to jest, wiadomo, dupka. <laughs> Więc do góry uszy to i dupka ruszy. I w związku z czym to jest do Ciebie. Do góry uszy, zacznij marzyć, zacznij planować, to i dupka ruszy. I to w jakim stylu, proszę, emocjonalnego spełnienia. <laughs> No, a w takim razie zobaczmy, co nam na to powie przewodnik duchowy. Przewodnik duchowy, proszę bardzo. O, łowca. Stwórz drogę, ażeby twoje strachy i jakieś żądze znalazły sposób ujścia, żeby już tobą nie rządziły. Tak czytam tą kartę. Może nie tyle je porzuć, co daj im, stwórz im drogę ujścia. No, a co na to nasz wspierający nas wszechświat? Zobaczmy, co nam podpowie nasz wspierający nas wszechświat. O, dwie karty. No to dwie. Kiedy jestem połączony z moją radosną teraźniejszością, kiedy mam kontakt z moją radosną teraźniejszością, przyciągam pomoc od wszechświata. Czyli pobawmy się trochę beztrosko. Pobaw się trochę beztrosko. Moja nieustraszona wolność rozświetla świat. Też. <laughs> Więc być może to jest właśnie ten łowca, który mówi, żebyś się nie bał, żebyś się nie bała, porzuciła strach i swoje takie jakieś nieokiełznane żądze, które tobą kierują, i znajdź im drogę ujścia, być może właśnie poprzez wesołą zabawę.
No a w takim razie zobaczmy, jaki my tu możemy mieć jeszcze sposób na to, żeby sobie samemu pomóc. Jak my możemy sobie samemu, samej sobie <laughs> pomóc? Dobrze, zobaczmy. Potrzeby. Potrzeby. Czy potrzebujesz więcej czasu dla siebie, przerwy od intensywnego myślenia, miłego partnera do rozmowy, czy miłej rozmowy z przyjacielem? Twoje potrzeby się liczą i oto nadszedł czas, aby je uhonorować. Tak. <laughs> No. A teraz karty od przesłań miłosnych. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. To przesunę, żebyście dobrze widzieli. Ok. I wybierz kartę, która do Ciebie najbardziej przemawia. Karta numer 1, 2 lub 3. I czytamy. Karta numer 1. Nie podejmuj decyzji opartych o poczucie winy albo o to, co myślisz, że powinieneś zrobić. Do tego celu potrzebujesz być tylko prawdziwym dla siebie, co spowoduje, że będziesz prawdziwy dla innych. Karta numer 2. Teraz ważne jest, ażebyś zrobiła krok w tył i spędziła trochę czasu w samotności. Zamiast umieszczać swój punkt skupienia na innych. Teraz jest czas, który trzeba dać sobie samemu. I karta numer 3. Wolność. Nic nie jest w stanie cię zatrzymać. Ścieżka jest czysta, jeżeli chcesz, ażeby taka była. Czysta czy wolna, czyli wolna, żeby nią podążać. Ścieżka jest wolna. No. I na koniec nasza afirmacja.
Zobaczmy. Jestem istotą kreatywną. Jestem twórcza, twórczy. Wyrażam siebie z łatwością, pasją i entuzjazmem. Oczywiście. <laughs> I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.